Dzień dobry, dzień dobry, kochane lwiątka. Witajcie na kanale Karty na Miłość i zapraszam Was na czytanie na przyszły tydzień, czyli na czas od 16 do 22 września 2024. Kochani, nasze czytania będą dotyczyć przyszłego tygodnia, ale musimy się uzbroić w cierpliwość. Słuchajcie, to będzie trudny tydzień, bo mamy pełnię. 18 września mamy pełnię. Możemy mieć, no co niektórzy, problem ze snem, problemy z ludźmi, problemy z dogadaniem się, a nawet, proszę Państwa, możemy my być agresywni i spotykać na swojej drodze trudne osoby. Także tutaj z góry uprzedzam. Dzisiaj, kochani, talia do czytania Anielski Tarot. <clears throat> Na pewno już znacie, pamiętacie. Jeżeli ktoś by pytał, nie, nie jest do kupienia, niestety nie jest drukowana. Jest tylko szansa, że ktoś Wam może ją odsprzedać. I skarbeczki, czytania ogólne. Zawsze, zawsze moje czytania są ogólne dla wszystkich lwów. Musicie sobie sprawdzić, w jakim znaku macie ascendent, w jakim znaku macie Wenus, która odpowiada za miłość, w jakim znaku macie znak księżycowy, żeby zobaczyć, co jest przed Wami, kochani, ukryte. Jeżeli ktoś z Was jeszcze nie wie, jak obliczyć ascendent, to u mnie w opisie filmu, tam gdzie Wam się przedstawiam, macie, a jak nie, to wpiszcie sobie w Google po prostu, jak obliczyć ascendent i wszystko Wam wyskoczy. Za moją czas i pracę, to tylko bym chciała od Was łapkę w górę, komentarz. <clears throat> Kto chce i może, niech udostępni filmik, niech idzie w świat. A ja w ramach właśnie podziękowań, kochani, wybrałam dzisiaj dla Was wyrocznie duchowych zwierząt. No właśnie też nie jest już do kupienia, <laughs> też nie drukują. No patrzcie, jak się złożyło. Akurat dwie talie, których nigdzie nie ma. No to zobaczmy. Co to chcą karty dopowiedzieć dla tego tygodnia, dla nas wszystkich? Kochani, zaczynamy. 64. Tu jest cyfra. To jest wombat. Czuj się jak w domu. Ja tą kartę, słuchajcie, wylosowałam tylko dwa razy. Dwa razy. Raz na naszej grupie facebookowej i raz sobie. Co ona oznacza? Żeby zaszyć się z rodziną, żeby poświęcić czas może rodzinie, bo ciepło domowego ogniska jest możliwe do osiągnięcia, jeśli tylko się chce, prawda? I nie trzeba mieć dużo pieniędzy, żeby osiągnąć to, czego potrzebujemy, tak? Wystarczy trochę chęci. Mam wrażenie, że ta rodzina to też społeczność, więc może w pracy czuj się jak w domu, stwórz taką atmosferę przyjazną.
Jeżeli wy nie czujecie się dobrze we własnej skórze, to może czas się zwrócić do innych, uśmiechnąć się, podejść pierwszym, zagadać, mieć nowe towarzystwo. Moim zdaniem trzeba zrzucić też fałszywą maskę, że jestem nieugięta, że jestem twarda, czy coś w tym rodzaju. Bo ta karta nie mówi, że inni mogą was skrzywdzić, ale wy sami możecie sobie robić niechcący krzywdę. Bądźcie autentyczni, nie martwcie się o przyszłość. Możecie wszystko naprawić, jeśli oczywiście tylko zdecydujecie się być sobą. Duch Wombata ma was przecież w swojej opiece. Może jest to przesłanie, kochani, do jednej osoby, <clears throat> może do 10, ale ktoś to miał dzisiaj usłyszeć. Tak. I cóż mamy w tym tygodniu? A w tym tygodniu macie spojrzeć na swoje sprawy, kochani, z innej strony, gdyż sprawy zawodowo-finansowe mogą zawisnąć, mogą nie pójść do przodu, możecie mieć zwolnienie, możecie mieć urlop, chyba że wyjeżdżacie. Może zbyt wiele u was dzieje się, kochani, w tym samym czasie. Jeszcze tylko karta. Ja wiem, że może nie wszystkie widzicie, ale zaraz będę, kochani, przesuwać i będę wam opowiadać. Piękne karty macie. <clears throat> No i Archanioł Sandalfon pod spodem. Piękna, piękna karta, czyli kapłan, król powietrza. Do tej pory pewne rzeczy mogły nie iść tak, jak sobie zaplanowaliście. I wcale to nie jest dziwne, dlatego że dużo przeżywaliście, dużo się zastanawialiście. Na teraz macie kartę przebudzenia i możecie zwrócić się do Archanioła Michała o pomoc, ale to jest też karta, że ten zastój był potrzebny. Jeżeli w tym tygodniu coś też zawistnie, nie pójdzie do przodu, nie dostaniecie pieniędzy, nie dostaniecie zlecenia, pójdziecie na przymusowy jednodniowy urlop, pamiętajcie, że to jest od góry wam dane, żeby spojrzeć na swoje sprawy z drugiej strony, żeby coś zrobić, żeby coś załatwić. Ale dwójka ziemi mówi, że macie wybór. I teraz słuchajcie, o czym mówi ten wybór? Że, tak jak powiedziałam na początku, trochę za dużo może się dziać w tym tygodniu w jednym czasie. Tutaj trzeba podjąć konkretną decyzję, a wy możecie się wahać, iść do pracy na dwie zmiany, czy dalej pracować w dwóch miejscach, czy tylko jedną mieć. Rozważcie, kochani, zmianę podejścia na taką właściwą. Może za dużo czasu spędzacie z dziećmi, na zabawie, na znajomych, a mało czasu poświęcacie właśnie pracy. Uważajcie, skarby, bo możecie urzędowo nic nie załatwić. To znaczy możecie trafić w ścianę, jak to się mówi, tak? Odbić się od ściany. Macie się nie poddawać, karty mówią, chrońcie siebie. Może noście jakieś talizmany, bo możecie się spotkać z takim bezdusznym urzędnikiem. Uwierzcie w siebie bardziej, uwierzcie, że Wam się uda, a na pewno Wam się uda. Ja bym powiedziała, że tutaj mężczyźni będą dla Was ważni w tym tygodniu, bo mamy i kapłana, i króla powietrza, więc tutaj taka energia męska, tutaj może Wy nic nie załatwicie, wyślecie męża i wszystko pozałatwia, nie? No. Ja mam takie wrażenie, że będziecie poszukiwać w tym tygodniu, oczywiście nie wszyscy, ale jakiejś fachowej, profesjonalnej rady, że zobaczycie, że na przykład zrobicie sobie rozpiskę, że za dużo pieniędzy wydajecie, na co wydajecie. I <clears throat> po tych wszystkich podwyżkach może zorientujecie się, że ta dwójka ziemi, którą tu mamy, że jednak to znalezienie drugiego zajęcia, drugiego dochodu będzie dla Was o wiele lepsze niż na przykład takie siedzenie w domu, tak? Niektórzy mogą mieć nawet trudny ten tydzień, moi kochani, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, o sprawy urzędowe, ale to jest tylko po coś, tak? Także jeżeli nie dostaniecie pieniędzy, <clears throat> nie dostaniecie odpowiedzi, nie martwcie się, one przyjdą, po prostu góra nie widzi teraz możliwości rozwiązania tej sytuacji. No i słuchajcie, troszeczkę w miłości też u Was, kochane, lwiątka jest taka posłucha, taka cisza. Ja bym powiedziała nawet, że z tym pustelnikiem ciche dni. Może tak być, że Wasza osoba może w tej chwili nie chcieć rozmawiać, może wyjeżdża do takiej pracy, gdzie no nie zawsze może dzwonić, pisać, ale mam wrażenie, że ta cisza <clears throat> czasami jest spowodowana tym, że osoba musi dużo pracować, a nie myśleć o Was, nie myśleć o tym, co w domu. I słuchajcie, niektórzy z Was będą się zastanawiać nad zmianą partnera. Naprawdę będziecie się zastanawiać, <clears throat> bo wydaje Wam się, że jesteście w skomplikowanej relacji. Niektórzy uważają, że dla nich najważniejszy jest dobrobyt, pieniądze, byt. I to wcale, kochani, też nie jest złe, dlatego że każdy z nas ma inne wartości. Ja sądzę, że dzisiaj single w tym tygodniu, nie dzisiaj, a w tym tygodniu, <clears throat> bardziej skupią się na sobie. I nie będzie to tydzień, kiedy poszukuję, szukam, muszę. Raczej to jest, kochani, tydzień, gdzie wy <clears throat> zobaczycie siebie, że potrzebujecie kogoś mądrego, że musicie spotkać osobę taką, jak wy jesteście.
Czyli ktoś, kto ma podobny sposób myślenia do Was. Ktoś, kto odkrywa Was powoli, nie spieszy się, nie jest agresywny. Ktoś, kto jest takim, jak to można powiedzieć, jak tu piszę, nawet duchowym nauczycielem. Tu też mamy takiego duchowego nauczyciela. Wy potrzebujecie spokoju, kochani. Jeżeli przyjdzie Wam wybierać, moi drodzy, partnerów, to ja czuję, że Wy zostajecie singlami. <clears throat> Nie dokonacie wyboru w tygodniu pełniowym. Raczej spędzicie czas w samotności, raczej będziecie powoli, ostrożnie podchodzić do tematu. I powiem tak, zdecydujecie się na jakąś osobę, ale jeszcze nie dacie znać, że wybieracie tą osobę czy tą. Ja bym powiedziała, że bardziej to jest tydzień zawodowy, bardziej to jest tydzień oparty na tym, czego Wam potrzeba, niż na sprawach takich bardziej uczuciowych. Tak? Jeżeli jesteście w związku, to widzę, że każdy tutaj sobie, jeden pracuje, drugi pracuje, spotykamy się przy stole, każdy idzie do swojej książki, na swój film i jest ok. Czyli taki tydzień, można powiedzieć, każdy ma swoje obowiązki, każdy ma swoje zainteresowania, jest jak jest. <clears throat> Czyli było tak jak było, tak jest. W związkach skomplikowanych raczej mogą być właśnie te ciche dni, kochani, i to też będzie dobre, dlatego że po tych cichych dniach każdy z Was sobie o czymś przemyśli, będzie wypowiadać się bardziej rzetelnie, mądrze nawet, tak? Kochani, mamy tutaj jakąś decyzję w tym tygodniu do podjęcia i Wy ją podejmiecie. Obojętnie, czy to będzie w formie dzieci, kursu, szkolenia, ale <clears throat> zobaczycie, że wiele zależy od Was. Ta dziesiątka, kochani, ziemi i ta dziewiątka wody to są bardzo dobre karty na koniec, bo mówi o szczęśliwym życiu rodzinnym. Ja coś czuję, że tutaj albo idziecie na urodziny, albo na jakiś ślub zostaniecie zaproszeni, <clears throat> albo odziedziczycie spadek, albo się dowiecie, że ktoś Wam coś podaruje, bo ta karta mówi, że Wasze marzenia się spełniają. I macie, kochani, cieszyć się tym, co posiadacie. Nie tym, co inni Wam dadzą, tylko tym, co posiadacie. Ja sądzę, że jest tutaj szansa na pogodzenie się z kimś, na dobrą radę. No, coś czuję, że tutaj poznacie osobę, kochani. Nawet jeżeli to będzie przyjaciel czy ktoś, że zgłębicie przyjaźń między kimś a wami, tak? Bardzo, bardzo piękne. W codziennym życiu szukajcie radości, moje kochane lwiątka, bo widzę, że troszeczkę tak jakbyście chciały przygasnąć mi, tak? Jakaś sprawa może Was tutaj w tym tygodniu zasmucić, czyli jeżeli sprawy nie idą tak, jak sobie tego życzyłyście, to możecie posmutnieć. No to ja, kochani, tyle.
Dziękuję Wam bardzo. Życzę Wam wspaniałego tygodnia, wszystkiego pięknego. No i pamiętajcie, czujcie się jak w domu, ściągamy maski i bądźmy sobą. Obojętnie, czy to w miejscu pracy, <clears throat> czy to wśród sąsiadów. Nie udajemy, jesteśmy sobą. Wszystkiego dobrego na ten tydzień. Pamiętajcie o łapce, komentarzu, subskrypcji. No kto może, niech udostępni. No i dziękuję, kochani, za kawusię, którą postawiliście mi wirtualnie. Dziękuję bardzo. Buziaki. Pa, pa, kochani.